Po moim rozczarowaniu pracą w O N Z-cie postanowiłem, starałem się o pracę w firmach audytorsko-konsultingowych w Nairobi, ale później za namową mojego przyjaciela złożyłem też aplikację do Artura Andersena w Warszawie, doceniając też to, że powiedzmy w Polsce akurat w roku dziewięćdziesiątym, dziewięćdziesiątym pierwszym, drugim bardzo wiele się działo. I udało mi się jakby zakwalifikować do pracy, mimo że ten proces w Andersenie był dosyć złożony. Przyleciałem specjalnie na rozmowy kwalifikacyjne, na serię rozmów kwalifikacyjnych, na taki assessment day, ale na szczęście udało mi się tę pracę uzyskać. Zacząłem pracować w audycie, czyli przez dwa lata badałem sprawozdania finansowe firm. Tak, oczywiście nie samodzielnie, tylko w jakimś zespole, powiedzmy przyuczałem się do tego zawodu. To jest naprawdę super szkoła biznesu, bo praca w audycie daje zrozumienie, czym się różni bilans od rachunku wyników, co to są koszty stałe, zmienne, na czym firmy zarabiają, a na czym tracą. Więc, więc to naprawdę była super szkoła biznesu. Natomiast ja nie do końca się sprawdziłem w roli audytora. I gdy tylko nadarzyła się taka okazja, bo akurat był otwierany w, nasz, w Polsce w, w, dział konsultingu, to przeniosłem się do, do konsultingu. Tam zajmowałem się doradztwem strategicznym, zarządzanie dużymi zmianami, przy okazji na przykład wprowadzania dużych systemów informatycznych, C R M-em, doradztwem dla sektora publicznego. Pracowałem dla największych firm w Polsce, w różnych branżach, ale tych powiedzmy no, z listy stu największych firm w Polsce, ale nie tylko w Polsce, później również w, na, na Ukrainie, Węgry, Rumunia, też Bułgaria, Albania i tak dalej. W Jordanii nawet mieliśmy projekt dla, dla rządu Jordanii. I to z Andersena i później z Deloitte'a wyniosłem przekonanie, że w biznesie usługowym najważniejsi są ludzie. Ludzie, przede wszystkim oczywiście współpracownicy, ich kompetencje, zaangażowanie, postawa, też oczywiście klienci, spełnianie ich oczekiwań, rozumienie ich oczekiwań i, i spełnianie ich. Dobrze mi dosyć szło. Po, po roku pracy w, w audycie zostałem seniorem. Normalnie to zajmuje dwa lata. Po pięciu latach już byłem menadżerem, czyli nadzorowałem już nie jeden, ale, ale kilka zespołów pracujących równocześnie u, u różnych klientów na różnych projektach. A po ośmiu latach pracy zostałem partnerem, czyli współwłaścicielem, to było w dwutysięcznym roku. Normalnie dzisiaj to pewnie, żeby zostać partnerem od momentu skończenia studiów i rozpoczęcia pracy, to jest raczej proces kilkunastoletni. Natomiast wtedy w latach dziewięćdziesiątych, na początku lat dziewięćdziesiątych Powiedzmy, na, ta konkurencja na rynku nie była aż taka duża, dużo łatwiej było robić, powiedzmy, tę karierę. Natomiast oczywiście to było okupione dużym wysiłkiem, bo pracowałem, zdarzało się, wiecie, konsultanci wypełniają tak zwane timesheets, czyli powiedzmy co tydzień jakby składają informacje o tym, ile godzin spędzili każdego dnia e, pracując dla poszczególnych klientów, żeby było wiadomo e, budżet, którego projektu obciążyć twoim czasem pracy. Więc, e, więc ta, ta rachuba czasu pracy była dosyć istotnym elementem naszych, naszych obowiązków. I akurat czytałem książkę Charlesa Handiego, to taki guru zarządzania, brytyjski guru zarządzania, który w jednej z tych swoich książek napisał coś o tym, że człowiek średnio pracuje tam kilkadziesiąt tysięcy godzin w życiu, czyli pracuje przez czterdzieści pięć lat, średnio czterdzieści pięć godzin tygodniowo i przez czterdzieści pięć tygodni w roku. I ja tak się zastanawiałem wtedy, że ja nie pracowałem czterdziestu czy czterdziestu pięciu godzin tygodniowo, tylko bardziej osiem, osiemdziesiąt. I w związku z tym pomyślałem sobie, że no, żeby wypracować tę swoją normę, te, te kilkadziesiąt tysięcy godzin, no to muszę coś zmienić. To znaczy, bo tak intensywnie nie będę mógł pracować przez te czterdzieści pięć lat. I postanowiłem tak, że skoro nie mogę zmienić liczby em, dni, znaczy tygodni w roku, e, no bo na to się nie ma specjalnie wpływu, tak? Em, I skoro ciężko byłoby mi w konsultingu pracować mniej, e, połowę tego, co, co powiedzmy było ode mnie wymagane, czy powiedzmy wymagały ode mnie realizacja projektów, to postanowiłem, że po prostu skrócę liczbę lat, które będę pracował. Nie będę pracował czterdziestu pięciu, tylko połowę, tak? Jakieś dwadzieścia, dwadzieścia parę lat. I, zdecy- i w związku z tym postanowiłem przejść na wcześniejszą emeryturę w, w dwa tysiące trzynastym roku. Tak mi wyszło wówczas z moich kalkulacji. Oprócz tego w dwa tysiące trzynastym roku mój syn miał jakby skończyć maturę, mieliśmy pojechać na, w podróż dookoła świata, e, jakby to mi powiedzmy pasowało. E, ru-, udało mi się zrealizować ten plan, wymyśliłem go mniej więcej w dziewięćdziesiątym piątym roku, e, gdy mój syn, młodszy z moich dwojga dzieci, miał, miał rok, czy tam niecały rok. E, więc plan był taki, że, że będę pracował do czerwca dwa tysiące trzynastego, ale udało mi się przejść na wcześniejszą emeryturę pełne cztery lata wcześniej, czyli w maju dwa tysiące dziewiątego, em, i oczywiście bardzo mnie to cieszy.